Siemanko wszystkim, ja nazywam się Dawid i witam was dzisiaj w poradniku do trybu kariery menedżera w FIFA 22. Na samym starcie może powiem, że nie jestem jakimś niesamowicie wielkim ekspertem od trybu kariery, ale jakieś tam pojęcie mam i moje obserwacje w dzisiejszym poradniku postaram się wam przekazać. Dla osób, które jeszcze może tego trybu nie odpalały albo po prostu przechodzą z Ultimate'a, który jest teraz strasznie przesycony różnymi kartami i ogólnie no za bardzo nie ma już co tam robić i na przykład chcą sobie na spokojnie teraz na sam koniec FIFA popykać w karierę. Więc to będzie taki poradnik, nie jakiś bardzo rozbudowany, jakieś niesamowite rzeczy, bo jak wiemy, no tryb kariery nie jest bardzo rozbudowany, więc nie mam za bardzo też czego tutaj tak wielkiego przedstawiać, ale oczywiście na moim kanale, jeżeli jesteście tutaj już tacy zaawansowani, gracie długo w tryb kariery, no to na moim kanale są różne mody do trybu kariery, także zapraszam serdecznie i możecie sobie tam wprowadzić na przykład licencję na serię A i tak dalej, i tak dalej. No tam dosyć dużo tych modów już przedstawiałem, więc no co, no ja nie przedłużam, przechodzimy do tego poradnika i sami zobaczycie, co ja tutaj dla was przygotowałem, także zapraszam. Ok, a więc rozpoczynamy nową karierę, jesteśmy już w trybie kariery. No i co na samym starcie warto tutaj zrobić? Może zaczniemy od treningów. Nie warto ich tutaj od razu symulować albo wyłączać, bo jak sami widzicie, używając przycisku RT możemy zarządzać tutaj tymi wiadomościami oraz treningami. Możemy je pominąć. Jak sobie damy na pominięcie, to teraz po prostu będzie nam automatycznie symulowało te treningi. Ale oczywiście trzeba wejść i rozegrać te treningi w taki sposób, żeby po jakimś czasie, gdy wchodzimy tutaj właśnie w te treningi, no to były właśnie one już oceniane, żeby nie było po prostu tej oceny inaczej, żeby nie było treningu, którego jeszcze nie wykonaliśmy. Musi być po prostu ta ocena, bo gdy mamy tą ocenę, to na spokojnie możemy sobie po prostu przejść i te dni treningu pominąć. I wtedy po prostu no, nie będzie nam to zawracało głowy, bo cały czas takie klikanie przycisku symuluj i popatrzcie, ile trwa ta symulacja. No wychodzenie tutaj, znowu jakieś zatrzymanie zaraz będzie, klikamy znowu, żeby przechodzić dalej i tak dalej. No jest to strasznie, strasznie długo to trwa, no nie? I właśnie ja polecam od razu zrobić te treningi. To zajmuje mniej więcej ten cały miesiąc chyba, tak do 31 lipca, albo może nawet troszeczkę dłużej, nie wiem, może do 12 sierpnia i jesteście w stanie już naprawdę praktycznie chyba wszystkie te treningi zrobić. No i po prostu wtedy, jak już macie te treningi, że wchodzicie do nich i widzicie, że no trzy te treningi, które są tutaj ułożone, i mają tą ocenę, na którą je ukończyliście, no to możecie sobie kliknąć teraz to RT, zarządzacie przerwaniami, tak to tutaj przetłumaczyli. No i po prostu klikacie sobie dni treningu pomiń i nie musicie się niczym martwić, bo będzie to cały czas symulowane i wasi zawodnicy będą te treningi robić. Dobra, kolejny aspekt. Ja zacząłem karierę Realem Betis. Przechodzę może do biura. No i oni mają 16 milionów, budżet na pensję dosyć wysoki. No i co możemy teraz zrobić? No mamy wysoki budżet na pensję, budżet transferowy no jest mały, nie możemy za bardzo nikogo kupić, więc jeżeli chcecie tutaj wyłowić jakichś zawodników za darmo, w sensie, że kończy im się kontrakt, to po prostu przechodzicie na tą globalną sieć transferową, dajecie kontrakt na jeden, pozycja dowolna, atrybut dowolny, wiek dowolny i teraz ten łowca talentów będzie z poszczególnych lig, do których wysłaliście ich, właśnie szukał zawodników z dowolnej pozycji i których kontrakt będzie dobiegał końca, których po tym sezonie będzie można zakontraktować za darmo. Więc to też jest fajna rzecz. No i oczywiście ci łowcy talentów, no warto tutaj sobie zatrudnić tego skauta, no chyba że zaczynacie faktycznie mniejszym klubem, no to korzystacie z tych, których macie, wysyłacie do jakichś takich niższych lig, z których możecie kupować jakichś zawodników, albo do wyższych lig i po prostu ściągać ich za darmo. Zależy, jak kto chce grać karierę, bo jeżeli gracie taką realistyczną, no to oczywiście to nie jest za bardzo realne, że jakiś mały klub będzie wyciągał zaraz zawodnika, który tam ma 80 oceny ogólnej, czy tam może nawet więcej, więc tak to się tutaj prezentuje. No i kolejna rzecz, jak mamy tutaj ten taki niski budżet transferowy, to warto zainwestować w tą szkółkę juniorów. No ja mam tutaj już jednego tego juniora, znaczy juniora, <laughs> skauta przygotowanego, no i możemy go wysłać do różnych państw z całego świata. No więc na przykład, nie wiem, wyślijmy tego naszego jednego skauta do, dajmy na to może Niemiec. No i tutaj macie typ zawodników, jakich potrzebujecie. Za bardzo nie wiem, jacy zawodnicy w poszczególnych tych krajach są najlepsi do wyszukiwania, ale często właśnie zawodnicy fajni trafiali mi się z Bułgarii. No i możecie sobie określić czas na przykład 6 miesięcy i niech to będzie typ dowolny. No i za miesiąc ten scout właśnie przyśle wam raport o nich i możecie sobie ich wybierać. Jeszcze taka krótka dygresja. Jeżeli chcecie bardziej sobie ogarnąć tych scoutów, juniorów, jak ich w ogóle rozwijać, to również przygotowałem specjalnie poradnik dla Was, więc możecie wbić do mnie na kanał i sobie go znaleźć. On tam gdzieś jest i tam dogłębniej pokazuje właśnie, jak rozwijać tych juniorów. No ale warto na pewno w nich zainwestować, bo z juniorów można fajną kasę zarobić. Więc na to też możecie zwrócić uwagę. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o finanse w klubie. No możemy jeszcze tutaj do nich przejść i tutaj macie już dogłębniej pokazane, co ile zarobiliście, jakie były zyski, zarobki, wydatki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możecie sobie zwiększyć ten budżet transferowy, na przykład obcinając pensję, ale jak sami widzicie, no nie jest jakoś to dużo, bo to 10 milionów tylko nam tutaj przybyło, a i tak nie mielibyśmy raczej szansy nikogo podpisać. No i teraz kolejna rzecz, czyli nasze nieszczęsne oczekiwania zarządu. Warto jest je sobie przejrzeć przed rozpoczęciem sezonu. Jak sami widzicie, na przykład do szkółki mamy tutaj ściągnąć za zadanie bramkarza, obrońcę, pomocnika, napastnika w liczbie po 4. No dosyć dużo, jeżeli ktoś się bawi w tą szkółkę, no to spoko, ale no jest tego dużo. Sami widzicie, jak to jest napisane, ale musimy uzyskać 5 spotkań, w których zachowamy czyste konto. Wtedy wzrośnie nam ocena menedżera, ocena zarządu, o może tak bardziej to powiem. I tutaj finanse. W ciągu 3 sezonów zwiększ wartość klubu o 75% poprzez sprzedaż, to, ok. Sukces krajowy. No i tutaj te wymagania nie są takie wygórowane, ale czasami zdarza się, że dołączacie do jakiegoś klubu i naprawdę tu jest samo wysoki, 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 wysoki i musicie ogarnąć po prostu jakiś taki jeden albo dwa cele, które na 100% zrealizujecie, żeby nie było na koniec sezonu, że na przykład was zwolnią, bo sukces krajowy może być wysoki i sukces międzynarodowy może też być wysoki, więc jeżeli na przykład w sukcesie krajowym będzie, że macie wygrać ligę oraz puchar kraju, no to jak ich nie wygracie, będzie lipa i tak samo w pucharze międzynarodowym. I właśnie przez to może być potem problem, że zostaniecie zwolnieni, więc na to też trzeba zwracać uwagę właśnie przed rozpoczęciem tego sezonu. A więc to były takie rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę przed rozpoczęciem sezonu. I teraz może jeszcze warto się zastanowić nad formacją naszego zespołu. Co ja wam tutaj mogę doradzić? No na pewno mogę wam doradzić, że formacja 4-2-3-1 jest dosyć dobrą formacją. Zresztą ja już naprawdę kombinowałem z tymi formacjami, zrobiłem specjalny odcinek z porównywania formacji niektórych zespołów i ja naprawdę dalej nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale wydaje mi się, że 4-2-3-1 to jest taka optymalna ta formacja, wąska jak i szeroka.
do grania właśnie w tryb kariery, do symulowania trybu kariery. No i teraz przejdźmy sobie tutaj może do taktyki. Styl gry w obronie. Za bardzo nie wiem, jak tutaj wam mogę doradzić, bo naprawdę jest kombinacji mnóstwo, ale zauważyłem, że pressing po utracie piłki oraz zdecydowany pressing to są takie bardzo dobre te taktyki do gry w obronie. I jeżeli gracie już takim zespołem, który jest dosyć wysoko oceniony w środku pola, jak i również w obronie, to warto tą głębokość sobie dać wysoko, na 70, może nawet na 80, a szerokość dobieracie pod dany zespół. Jeżeli dany zespół gra szeroko, no to dajecie tak 60, 70, a jeżeli gra wąsko, czyli tam na przykład jest formacja 4-1-2-1-2, to jest ta właśnie ta wąska formacja, no to dajecie sobie, nie wiem, może 40, 40 albo 50, tak optymalnie. Natomiast ofensywa. Ja tutaj poszedłbym w zrównoważone i zrównoważone na samym początku, jeżeli klub w ofensywie nie jest bardzo wysoko oceniony. Natomiast gdy klub jest już tak dosyć dobrze zorganizowany, w sensie tam zawodnicy mają dosyć wysokie te oceny, to dałbym cierpliwe przygotowywanie piłki, no i stwarzanie szans zrównoważone, natomiast z szerokością za bardzo nie wiem, ale tak może 50, 60 oraz zagęszczenie szesnastki na 6 tych oczek albo 7 nawet. Rzuty rożne pozostawiamy, albo nawet dajemy na 2 i rzuty wolne to samo, bo rzadko kiedy piłka po tych stałych fragmentach wpada do siatki, a możemy narazić się na kontrę, czego bardzo nie chcemy, gdy na przykład mamy głębokość ustawioną bardzo wysoką, więc lepiej sobie dać to niżej. No i to by była taka podstawowa formacja i możecie jeszcze tutaj sobie poustawiać te formacje, jeżeli gracie na przykład, symulujecie, jeżeli symulujecie i oglądacie ten mecz, no to możecie w szybki sposób sobie zmieniać te formacje za pomocą strzałek. Tych strzałek na padzie. W prawo, no to będzie oczywiście na przykład o jedno oczko w prawo to będzie ofensywny, o dwa bardzo ofensywny, no tam się będzie wyświetlało, na pewno to ogarniecie. No i z wytycznymi zawodników za bardzo się tutaj nie bawię. Nie wiem za bardzo, co wam doradzić. Może na razie to zostawię, żeby każdy z was sobie dobrał to indywidualnie, na spokojnie sobie siądźcie do tego i ogarnijcie. I tak, dobra, już mamy przygotowaną tą formację i na przykład jeszcze jeden taki protip dla was, że jeżeli widzicie, że jakiemuś zespołowi naprawdę bardzo dobrze idzie, to może to być znak, że ta formacja ich bardzo oddaje. Więc klikacie sobie w składy Importuj skład i możecie zimportować dowolną formację danego zespołu. Ostatnio testowałem formację Chelsea i wiem, że ona bardzo też dobrze działała. Ona chyba ogólnie wygrała, ona ogólnie w ogóle wygrywa teraz pod względem użyteczności w tej serii na kanale u mnie, która formacja jest najlepsza do gry w trybie kariery, więc warto sobie też ją przetestować. Może na samym początku też wam odda w jakichś mniejszych klubach albo w większych. Ciężko mi powiedzieć, bo no nie używałem jej. Dopiero testując to na tym klubie, gdzie mam zawodników powyżej 90 oceny ogólnej wszystkich, no to tam naprawdę ona sobie świetnie radziła. No i jak widzicie, tutaj ten puchar przedsezonowy jest już za nami i przejdźmy sobie do kalendarza, bo przesymulowałem to na szybko i jak widzicie, symulowałem to właśnie na tej formacji Chelsea i bardzo dobrze ci zawodnicy sobie tu poradzili, ograli wszystkich, ani jednej porażki nawet nie było. No i tak, no tutaj możecie sobie szybko to symulować, zaznaczacie, do którego miejsca chcecie, żeby przesymulować, możecie w każdym momencie zatrzymać tą symulację, tak więc kalendarz też jest bardzo użyteczny, bo no te wszystkie mecze tutaj teraz przesymulowałem właśnie na kalendarzu i o dziwo udało się je wszystkie wygrać. I teraz tak, rozpoczynamy sezon i zawsze warto, według mnie, zawsze warto jest brać udział w tych konferencjach, bo one podnoszą morale zespołu i zawsze lepiej to wygląda. No, możemy ich motywować, możemy im tak gratulować albo na takim neutralnym stopniu tutaj z nimi być. No to ja może ich tak, pierwsze ich zmotywuję. Tak, tutaj możemy im pogratulować. W sensie ja sobie to tak nazywam, nie wiem, czy faktycznie tak to jest. I możemy tutaj ich też zmotywować. Jak widzicie, no tam klub jest bardzo szczęśliwy. Popatrzmy sobie na nasz skład. Też jest bardzo szczęśliwy, tylko no nie mają tego ogrania. Jak widzicie, ten taki diamencik jest na pomarańczowo, ponieważ no nie wykonywałem tych treningów, więc no to ogranie nie stoi na takim wysokim stopniu. I tak, dobra, więc konferencje prasowe są dosyć ważną rzeczą, także pamiętajcie też o nich, żeby od czasu do czasu tam wejść do nich i jeżeli na przykład wasz zespół jest w takim kryzysie, to żeby ich jakoś podnosić na duchu poprzez właśnie te konferencje. No i słuchajcie, sezon jest już za nami. Jak widzicie, są tutaj ikony w FC Barcelonie, bo wczytałem zły skład, tak więc no to tak na marginesie. Ale sezon jest już za nami, ta ocena menedżera nie jest taka wysoka, jak była na samym początku, no bo wiadomo, tam parę wpadek było. Jak widzicie, dalej to skupienie, to otrenowanie tych zawodników jest na niskim poziomie, bo ten diamencik jest żółty i są niezadowoleni niektórzy zawodnicy. I teraz możemy sobie tak popatrzeć, kto tutaj jest zadowolony, a kto nie. No, większość tej naszej podstawowej jedenastki jest tutaj niezadowolona.
I też ogranie, chyba każdy tutaj ma dosyć wysokie. No tak, Guardado tutaj pewnie nie grał, bo grał za niego Fekir, bo oczywiście ja to symulowałem cały czas przez kalendarz. I tak, no tutaj jest na pewno dużo zawodników, których trzeba wywalić. Więc jeżeli widzicie, że tam macie takich zawodników, którzy nie grają, no to oczywiście wchodzimy w centralę składu i po prostu dodajemy na listę transferową na przykład tych zawodników, którzy są tutaj rozgoryczeni, bo oni nam zaniżają jakby morale w zespole i przez to tworzą się problemy i wydaje mi się, że w jakiś sposób to wpływa również na całokształt gry zespołu, więc warto przemyśleć, kogo chcecie zatrzymać, kogo chcecie wyrzucić z klubu. Jeżeli na przykład jest jakiś zawodnik, który nie chce odejść, jest zły, na przykład no taki Raul Garcia, wydaje mi się, że nikt by go nie chciał kupić. 21 lat, 68 oceny ogólnej, więc zawsze możecie zwolnić takiego zawodnika za określoną kwotę, ale możecie tych zawodników zwolnić tylko dwóch na cały sezon, więc rozsądnie wybierzcie, kogo chcecie sobie zwolnić. I wydaje mi się tak również, że Lara, tak, <laughs> że ten Lara też miałby chyba problemy z odejściem, no chociaż jest tutaj dosyć dużo takich zawodników, albo ten Fekir też, no ale zwolnimy tego Larę. No i resztę na przykład możecie powystawiać na listę transferową. Więc tak by się to prezentowało po tym moim pierwszym sezonie. I na przykład teraz możecie sobie sprawdzać statystyki. Kto tam najwięcej bramek strzelił i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie również, że jest dynamiczny rozwój oceny ogólnej, więc ten Borja Iglesias, który strzelił 25 bramek, to miał bardzo fajny sezon. I jeżeli wejdziemy sobie w jego plan rozwoju, no to w następnym sezonie trzeba mu już fajny ten plan ustawić i on będzie się jeszcze lepiej rozwijał, bo po prostu przez to, że taki dobry sezon miał, ten jego potencjał i ogólnie rozwój wzrośnie i na przykład, no nie wiem, może się tam rozwinie o 2 oceny ogólnej, może o 3, nie wiem za bardzo, jak to działa, więc za bardzo tutaj nie mam nic do dodania. No i tak sobie tutaj możecie porobić z zawodnikami, którzy fajne sezony mieli. No i oczywiście nie powiedziałem o tym na samym początku, że trzeba tutaj poustawiać te plany treningowe, plany rozwoju, żeby oni się rozwijali, no bo jak sami widzicie, na przykład taki zrównoważony to będzie za 50 tygodni dopiero gotowy, a tutaj za 16 już tam coś mu się mniej więcej rozwinie. Także zawsze warto patrzeć na te plany rozwoju i zmieniać je, bo po jakimś czasie one na przykład u tego Krystiana? Tak, on jest Krystian. Tak, Krystiana Tejo, Na przykład wspierający pomocnik będzie teraz na 70 tygodni. I jak on za te 70 tygodni go skończy, no to na przykład może się okazać, że wtedy boczny pomocnik, który jest teraz na 70 tygodni, będzie na 16 tygodni na przykład. Więc wtedy warto przepatrzeć cały zespół, no i pozmieniać znowu te wytyczne do treningu, do rozwoju. No i tutaj macie też finanse. Możecie sobie za pomocą X-ika na padzie od Xboxa przesortować od najwyżej, od najdłuższego kontraktu do najniższego albo od najkrótszego do najwyższego. No i jak na przykład komuś się kontrakt kończy, no to albo zlecacie przedłużenie, albo po prostu sami wchodzicie do negocjacji z tym zawodnikiem poprzez negocjowanie kontraktu. Co tu jeszcze mogę dodać? No na przykład jeżeli chcecie zmieniać numery na koszulkach, to też tutaj jest taka opcja. I to stąd chyba jest wszystko. Nie wiem, czy tutaj coś mogę jeszcze dodać. Jeżeli oczywiście coś pominę, to dawajcie znać w komentarzach, bo wiecie jak to jest. Czasami coś umknie uwadze i mogę coś przeoczyć, albo jeżeli w ogóle macie jakieś swoje takie rzeczy, jak tutaj grać w ten tryb kariery, bo na razie to jest taki poradnik dla ludzi, którzy jeszcze go nie grali. Pewnie ich nie jest za dużo, ale mam nadzieję, że komuś może ten poradnik pomoże. No i tak jak sami widzicie, no mamy tutaj to biuro, jeszcze jest edycja menedżera, to tam możemy sobie pozmieniać na przykład jego twarz, stroje i tak dalej, i tak dalej. Kolejna opcja, czyli moja kariera, w której możemy sobie sprawdzić sezon po sezonie, jak to tutaj wyglądało, albo po prostu karierę ogólną, czyli tak jak widzicie, tutaj rozegraliśmy na przykład w tym sezonie 60 spotkań, 34 wygraliśmy, 15 porażek, 11 remisów, 110 zdobytych bramek i 71 straconych. I tak to tutaj właśnie wygląda. Dalej, no to są oferty pracy. No i możemy sobie popatrzeć, do jakiego klubu potencjalnie moglibyśmy dołączyć. Złożyć podanie o pracę i poczekać bodajże 2 dni na ich odpowiedź, czy nas przyjęli, czy nie. Kolejna opcja, czyli inne ligi. Możemy popatrzeć, jak inne kluby radziły sobie w danych ligach i tu mamy dostęp do wszystkich lig, które są w FIFA 22. Dalej, statystyki zespołu i możemy tutaj sprawdzić statystyki zespołów, które grały w europejskich pucharach, w Mistrzostwach Świata, w naszej lidze hiszpańskiej, w Pucharze Hiszpanii oraz w Pucharze Ameryki Południowej i to jest chyba wszystko.
Nie można tutaj właśnie popatrzeć po wszystkich tych ligach, tylko tak jak mówiłem, te europejskie puchary, Puchar <laughs> Ameryki Południowej, Mistrzostwa Świata, pewnie tam są też Mistrzostwa Europy, Puchar Hiszpanii, no to czyli na przykład jak gramy jeszcze w lidze angielskiej, no to byśmy mieli też Emirates FA Cup i tak dalej, i tak dalej. No ale na przykład popatrzmy sobie na Champions League, jak tutaj statystycznie prezentowało się Chelsea. No i tutaj są wszystkie mecze, które dany zawodnik rozegrał w Champions League, ile bramek zdobył, asyst i tak dalej, i tak dalej. Szkoda właśnie, że nie można sobie przepatrzeć po statystykach zawodników w innych ligach, bo moglibyśmy w ten sposób wyhaczyć fajnych zawodników. No ale niestety jest jak jest. Mamy tutaj tylko parę tych opcji, więc jak widzicie, można sobie tutaj tak wejść w statystyki z zawodników i popatrzeć, jak to tutaj wygląda. No i moi drodzy, chyba w tym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że wszystkie opcje tutaj omówiłem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś problemy z trybem kariery, to śmiało zadawajcie je w komentarzach i ja postaram się wam pomóc, albo nagrać jeszcze jakiś poradnik, o ile będziecie tego potrzebować. Jeżeli o czymś zapomniałem, jeżeli według was w ogóle jakoś inaczej trzeba tutaj rozgrywać ten tryb kariery, macie jakieś takie fajne protipy, no to zostawcie koniecznie komentarz i wspólnie stwórzmy tutaj w tym odcinku taki fajny poradnik dla ludzi, którzy trybu kariery nie ogarniają, będą mogli sobie wejść i w jednym miejscu zobaczyć to wszystko w moim tutaj filmiku, jak i w komentarzach sobie na spokojnie poczytać, także gorąco zachęcam do zostawienia komentarza. A jeżeli odcinek wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, żeby ten odcinek dotarł do jak największego grona graczy w Fifie, którzy chcą albo grają w tryb kariery i nie ogarniają do końca, jak to tutaj wszystko robić. A ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia!